Agata Duda wzbudza w ostatnim czasie coraz większe kontrowersje. Jej zachowanie przyciąga uwagę internautów, zwłaszcza że w ostatnim czasie kobieta nie wypowiada się na temat błędów męża. Inni, bardziej przychylni pierwszej damie, zwracają uwagę na jej wizerunek i nienaganną prezencję. Teraz kobieta w U S A zrobiła coś niesamowitego. Agata Duda zrobiła coś niesamowitego. Jej pojawienie się w Stanach Zjednoczonych u boku męża Andrzeja Dudy przykuło uwagę największych mediów w Polsce, a także internautów. Głośno było o buciku, który spadł z nogi pierwszej damy, niczym u Kopciuszka. Zabawna sytuacja nie rozśmieszyła jednak przeciwników pary prezydenckiej, którzy w zgubieniu buta upatrywali się ogromnej porażki i wstydu dla całego kraju. Zwolennicy pierwszej damy wskazują jednak, że niesie ona bardzo dobry przykład poza granice naszego kraju. Jej stylizacje są zawsze nienaganne. Ubiera się nie tylko schludnie, ale nade wszystko modnie. Agata Duda przyćmiewa nawet Melanią Trump. Agata Duda swoimi kreacjami przyćmiewa nawet pierwszą damę Stanów Zjednoczonych, Melanię Trump. W przeciwieństwie do żony prezydenta U S A, Nasza przedstawicielka nigdy nie potrzebowała operacji plastycznych do poprawy wyglądu. Fajna kobieta. Ja tam ją lubię. Widać, że ma poczucie humoru, ale przede wszystkim klasę. Czytamy komentarz jednej z internautek. Haha. Inteligentna babka. Ma do siebie dystans. Szkoda, że mąż takie ciepłe kluchy. Mogliby się zamienić stołkami, sugeruje kolejna osoba. Na ostatnie spotkanie z Melanią Trump Agata założyła biało-czarny strój z mocnym paskiem, który podkreślił wcięcie w talii oraz czarne szpilki. Kolejne istotne spotkania w U S A reprezentowała w czarnej sukience z białką wstawką przy dekolcie oraz z białym paskiem przy rozkloszowanym dole. Para prezydencka rozpoczęła swą wizytę w Waszyngtonie. Na lotnisku powitała ich ambasador U S A w Polsce George T. Mosbacher. Prezydent Duda spotka się z Donaldem Trumpem. Głównymi punktami wizyty będzie rozmowa w cztery oczy obu przywódców, spotkanie par prezydenckich i wspólna konferencja prasowa Andrzeja Dudy i Donalda Trumpa. Jednym z tematów rozmowy będzie potencjalny zakup przez Polskę artylerii rakietowej w ramach programu Homar. Przed rozmowami w Białym Domu odbyła się narada prezydenta Andrzeja Dudy z członkami polskiej delegacji oficjalnej.
W tym z ministrami obrony narodowej oraz spraw zagranicznych. Poinformowała we wtorek na Twitterze Kancelaria Prezydenta.